Uwielbiam te moje nagrywki jedna za drugą. <laughs> Teraz powiem Wam, co zrobić, żeby się nie stresować, kiedy się wychodzi przed publikę. No, w tym przypadku przed ludźmi, którymi masz udostępnić swoją rolkę, swój film, swój podcast. Przede wszystkim jak zaczynasz mówić i zaczynasz mieć atak paniki, masz takie hiperwentylację, to policz do 10, pooddychaj kwadratowo, wdech. 3, 4, na 4 trzymamy. I wydech. Raz, dwa, trzy, cztery i trzymamy. Raz, dwa, trzy, cztery. I dopóki się nie uspokoisz. A odwagi do mówienia do ludzi można też nabrać, klepiąc się po klacie. Uwaga, mikrofonik. Tak jak Tarzan. Łopatki do tyłu. Od razu uderzyła krew do głowy i można mówić do ludzi. A przede wszystkim się nie przejmować, bo jak to mówi Madonna, niech mówią, byleby nazwiska nie pomylili. <laughs> Bo im więcej mówią, tym więcej się dzieje. Nawet jeżeli to nie są sprzyjające komentarze, to wtedy ktoś i tak przyjdzie, żeby się przekonać, czy to racja. I będzie sam wyciągał opinie i wnioski.